Witam Was bardzo serdecznie w nowej odsłonie T V G, czyli naszej i Waszej telewizji GOTE. Ostatni odcinek z tej serii powstał na Waterze rok temu, dlatego dziś postanowiłem do niej wrócić z nowym kontentem, który będę Wam dostarczał. A mianowicie tematyką odcinka jest sprawdzenie wiedzy graczy Blazingpack z różnych dziedzin takich jak znajomość flag, znajomość wiedzy historycznej i wiele więcej. Ciekawych pytań, które będę zadawał dzisiaj naszym uczestnikom. Dobra, dziś z nami jest tutaj Furby, przywitaj się.
Dobry.
Więc tak, pokażę Ci pięć flag, a Ty będziesz musiał odpowiedzieć, jakie to państwo. Czas na odpowiedź to dziesięć sekund, więc myślę, że wystarczająco i zaczynamy. Dobra, to jest pierwsza flaga i powiedz mi, jakie to państwo.
Irlandia.
Proszę bardzo, dobra, teraz druga flaga, jakie to państwo?
Flaga Polski. Flaga Polski, moi.
Flaga Polski, dobra. I trzecia flaga.
Flaga to jest yy, Hiszpania.
Hiszpania, proszę bardzo. Tutaj urodzony geograf. Dobra, i czwarta flaga.
Yy, Islandia, to jest Islandia, moi drodzy. Islandia.
Proszę. Dobra, no i piąta flaga, ostatnia.
Uuu, ciężko.
Mogę ci powiedzieć, że to jest y, kraj skandynawski.
Trudne. Tru, trudne się losowało. Mi się wydaje, że to Finlandia jest. Finlandia.
Proszę bardzo. Dobra, dziękuję ci bardzo. Dobra, przejdziemy do drugiego pytania. To już jest z wiedzy historycznej, więc tak. W którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
Uuu, bitwa po tysiąc czterysta dziesięć.
Proszę bardzo, no urodzony historyk, no. Dobra, trzecie pytanie. Ile ludności ma Polska?
Uuu. trzydzieści osiem milionów.
No, trzydzieści siedem, ale też jest dobrze, no. Dobra, czwarte pytanie. Jak się mówi? Irak czy Iran?
Uuu, są dwie różne, dwa różne, dwa różne.
Dwa różne, dwa różne. Dobra, no możemy zaliczyć fajnie.
Dwa różne.
I piąte pytanie. Jak się mówi? Australia czy Austria?
Yy, Australia.
Australia.
I Austria są dwa inne, to są dwa inne.
<laughs> Dobra, następne.
Ha.
Jakie mamy największe rzeki płynące w Polsce?
Wisła.
Tak?
Pewno Wisła. E, kurwa, Noteć.
<laughs> No.
I, i Odra.
Dobra, dobra, no dwa na, dwa na trzy, no, jest dobrze. Dobra, następne. Czym jest Sahara?
E, pustynią.
Dobra, dobrze. Jakiej narodowości jest Elon Musk?
U,
Ma kilka narodowości, ale gdzie się urodził, tak powiem, o.
w Polsce.
W Polsce, patriota. Dobra, ja ci dziękuję i przejdziemy do następnego uczestnika. Dobra, witam kolejnego uczestnika, Pladiska, przywitaj się.
Siemanko, z tej strony Platisek.
Dobrze, więc yy, to tak. Pokażę ci pięć flag, a ty będziesz musiał odpowiedzieć, jakie to państwo. Czas na odpowiedź to dziesięć sekund. Więc myślę, że wystarczająco i możemy przejść do pierwszej flagi. Dobra, to jest pierwsza flaga. Powiedz mi, jakie to państwo?
Kurwa, nie wiem, ty no.
Jakiś szybki szpil?
Krzyżacy?
Krzyżacy? Dobra. Teraz druga flaga. Powiedz mi, co to za państwo?
Y, y, ogólnie kiedyś tu widziałem, myślę, że to będzie Szwajcaria.
Szwajcaria?
Ale, tak, myślę, że może to być Szwajcaria.
Dobra, dobra. Okej, okej, dobra. To teraz tak, trzecia flaga. Masz tu jakieś gwiazdeczki? Coś ci to przypomina?
Y, tak między nami to tak po chuju, ale dobra. Nie, nie mogę sobie przypomnieć, co to jest, wiesz?
Jakiś szybki szpil?
Wypadło mi wszystko z głowy, naprawdę.
Dobra, dobra. To tak. I czwarta flaga. Powiedz mi, co to za państwo.
Kanada, Kanada i ja.
No, no ge- geograf może się będzie, no. Dobrze.
<laughs> Trochę.
Dobra. No i piąta flaga.
Polska?
No, m- może, może tak być, no. Dobra. W takim razie ci dziękuję i przejdziemy do następnych pytań. Dobra. Przejdziemy do następnego pytania, do dwójeczki. I tak. W którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
E, tysiąc dzie, tysiąc osiemset
Mhm.
e, e, nie, nie wiem, tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy? Dobrze?
No dobrze, dobrze, no mo mo może tak być, może tak być. Dobra, trz- trzecie pytanie.
Dobrze, dobrze.
Ile ludności ma Polska?
Z milion może będzie miała, tak.
Z milion? No dobra.
No coś takiego, tak.
No jak się tak uzbiera, no to tak też na oko.
Na oko.
Dobra, tak, tak mo może być tak. Dobra, kolejne pytanie. Jak się mówi, Irak czy Iran?
Ira- Irak.
Dobra. Piąte pytanie. Jak się mówi, Australia czy Austria?
Austria?
Dobra. I tak, jakie mamy największe rzeki płynące w Polsce?
Wisła.
Mhm.
Y...
Coś jeszcze ci do głowy przypada?
No nie chuj, ale.
<laughs> Dobra.
A tobie?
No, no mi coś tam świszczy, no. Dobra. Następne pytanie.
No.
Czym jest Sahara?
Pustynia?
Pustynia. Tak, dokładnie. I ostatnie pytanie. Jakiej narodowości jest Elon Musk?
Elon Musk.
Mhm.
Elon Mordo? Nie wiem w sumie.
A wiesz, że to jest Elon Musk?
Nie.
Aha. No dobra.
O.
No to cóż, no. To ja ci dziękuję. Dobra, witam kolejnego uczestnika, Crimsona, przywitaj się.
Siema,
Ty chuju, ty głupi. Dobra, witam kolejnego uczestnika, Crimsona, przywitaj się.
siema, siema.
Więc tak, pokażę ci pięć flag, a ty będziesz musiał odpowiedzieć, jakie to państwo. Czas na odpowiedź to dziesięć sekund, więc myślę, że to dość krótko i na spokojnie sobie poradzisz. Więc zaczynajmy. Dobra, myślę, że możemy już przejść do pierwszej flagi. Oto ona i powiedz mi, jakie to państwo.
Y, Szwajcaria.
O, proszę bardzo. Dobra, teraz druga flaga, powiedz, jakie to państwo.
Y, I Islandia.
O, proszę, wybrałbyś się tam kiedyś?
No pewnie.
No, no i to fajnie, dobra. Jakieś ambicje są. Dobra, trzecia flaga, powiedz, jakie to państwo.
Y, Chiny, baj, Chilling, Chin, Chin.
O, proszę, no. Dobra, i czwarta?
Indonezja.
Dobra, no kurwa, urodzony geograf, no nie powiem, że nie. I ostatnia, piąta flaga.
Irlandia.
Dobra, to ja ci dziękuję bardzo i przejdziemy do następnych pytań. Dobra, myślę, że możemy przejść do drugiego pytania. Teraz będzie coś z wiedzy historycznej, a więc tak. W którym roku była bitwa po, pod Grunwaldem?
tysiąc czterysta dziesiąty.
No kurwa, ty to prymusem byłeś chyba w szkole. Dobra, trzecie pytanie. Ile ma ludności Polska?
Mm, trzydzieści... Kurwa, czterdzieści dwa miliony.
czterdzieści dwa miliony, tak?
No.
Dobra, przejdziemy do czwartego pytania. Jak się mówi, Irak czy Iran?
To są dwa różne państwa.
Mm, proszę bardzo. Następne pytanie, piąteczka. Jak się mówi, Australia czy Austria?
Mm, To to samo, dwa różne państwa.
Dobra, następne pytanie. Jakie mamy największe rzeki płynące w Polsce?
Gdzie?
W Polsce.
No to Wisła i Odra.
Podpowiem ci, że są trzy, więc jeszcze jedna.
Eee... <laughs> San.
Można, może, może ci się to skojarzyć z żołnierzem, co musi robić na przykład w, w nocy.
<clears throat> Mm, obchód.
Mm, niekoniecznie, no takiej rzeki nie ma. Musi coś, musi trzymać coś.
Warta.
Proszę bardzo, no i beautiful, dobra. I następne pytanie. Czym jest Sahara?
Kurwa. No, jak to pustynią.
Świetnie. I ostatnie pytanie. Jakiej narodowości jest Elon Musk? Gdzie się urodził, tak konkretnie?
No nie wiem, pewnie jakimś mm, no, mm, Amerykaninem.
Amerykaninem, dobra. No to ja w takim razie ci dziękuję. Chcesz kogoś pozdrowić?
Nie.
Dobra, no to w takim razie dzięki. Dobra, witam następną uczestniczkę, Jusię, przywitaj się.
Cześć, cześć.
Więc tak, pokażę ci pięć flag, a ty będziesz musiała odpowiedzieć, jakie to państwo. Czas na odpowiedź to dziesięć sekund, więc myślę, że wystarczająco i przechodzimy do pierwszej flagi. Dobra, myślę, że możemy przejść do pierwszej flagi. Oto i ona i powiedz mi, jakie to państwo.
Yy, Kanada.
Bardzo dobrze, dobra. Druga flaga.
Hiszpania.
Proszę bardzo. Trzecia flaga.
Szwajcaria.
Kurwa, jebaniutka. I czwarta.
Yy, Islandia.
Dobra. I piąta.
Irlandia.
Bardzo dobrze, dobra. No to tak, ja ci dziękuję i przejdziemy do następnych pytań. Dobra, myślę, że możemy przejść do drugiego pytania, więc tak, uwaga, w którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
Tysiąc czterysta dziesiąty.
Bardzo dobrze, dobra, trzecie pytanie. Ile ludności ma Polska?
Yy, trzydzieści
Mhm.
osiem milionów.
No, trzydzieści siedem, ale to raczej też się świetnie zgadza. I czwarte pytanie. Jak się mówi, Irak czy Iran?
Yy, Są dwa różne państwa.
Bardzo dobrze. Piąte pytanie. Jak się mówi, Australia czy Austria?
Dwa różne państwa.
Bardzo dobrze. I tak, następne. Jakie mamy największe rzeki płynące w Polsce?
Yy, trzy.
Mhm.
Wisła, Odra, Warta.
Bardzo dobrze. Następne. Czym jest Sahara?
Yy, pustynią.
Świetnie. Kurwa, prymus normalnie ty. I ostatnie pytanie. Jakiej narodowości jest Elon Musk?
<laughs> Nie wiem tego.
Nie wiesz? A jakiś szybki szpil?
Nie.
Szybki szczał?
Yy, Amerykanin.
Dobrze. No, urodził się w R P A, ale no, ob- narodowość również ma amerykańską. Dobra, no to ja w takim razie ci dziękuję. Chcesz kogoś pozdrowić?
Yy, pozdrawiam wszystkich.
No, no i klasa. Dobra, to ja ci dziękuję.